Cześć dziewczyny! Dziś, tak jak już zapowiadałam wcześniej, będzie taki malutki haul. E, wolę robić haule częściej, a mniejsze i nie dzielić je na części, dlatego znowu haul u mnie. E, haul będzie e, połączeniem haulu ciuchowego i kosmetykowego, ale naprawdę jest to dosłownie łącznie pięć rzeczy, więc nic wielkiego. Zacznę może od tych ciuchów. E, to są wszystko, e, jeśli chodzi o ciuchy, moje łupy z Galerii Krakowskiej. Więc tak, pierwsza rzecz to jest zdobycz e, z H i M-u, czyli kaszkiecik. Powiem Wam, że ja generalnie nie jestem za tym, żeby nosić czapki, nie lubię nosić czapek, no ale przez to, jak się tak załatwiłam, w zasadzie dwa razy w tym miesiącu byłam przeziębiona. Nie było to nic poważnego, no ale jednak troszeczkę uciążliwe. Postanowiłam, że jednak jakąś czapkę muszę mieć. I stwierdziłam, że najlepiej będzie kaszkiet, bo najpierw troszeczkę nosiłam się z zamiarem kupowania takiego tego tak zwanego zwisa, jak ja to mówię, czyli tych czapek, które tak są długie i tak się kończą na plecach w zasadzie i można w nie schować całe włosy, ale nic mi się nie podobało, nic nie pasowało do mojej buzi, może ewentualnie e, no to nie jest dla mnie czapka i dlatego. E, I ostatecznie zdecydowałam się na ten kaszkiet, zwykły, prosty, czarny. E, I w sumie ja sobie lubię go nosić tak łobuzersko, tak z daszkiem na bok, może nie będę teraz zakładać, bo wszystko mi tutaj się rozkopie, a i tak po dzisiejszej pogodzie w Warszawie, która jest straszna, mam jeszcze mokre włosy. Mm, może nie jest to najlepszy pomysł. No i mam taki kaszkiecik. On chyba nawet nie był przeceniony, kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Ale fajna sprawa. Były w różnych rozmiarach, bo wiadomo, każdy ma inną głowę. No ja niestety musiałam wziąć ten duży. <laughs> Okej, oprócz tego weszliśmy jeszcze do C i A i tam e, kupiłam sobie dwa sweterki. Pierwszy to ten, który już widzieliście na moim poprzednim filmiku, czyli taki e, biały kardiganik. E, jak wiecie, jestem wielbicielką tego typu sweterków i mam już ich kilka w swojej kolekcji. E, czarny, szary, turkusowy, czarny to mam chyba nawet dwa. E, no i teraz dołączył do nich, e, do nich właśnie biały. Zastanawiałam się nad kupnem kolejnego czarnego. Co prawda nie był to kardigan, tylko taki sweterek. Taki sweterek, nie sweterek, bo z krótkimi rękawkami, czyli ewidentnie do bluzek z długim rękawem. I tutaj zdaje się zapinany na jeden guzik, albo nawet w ogóle nie zapinany, ale to takie jakby pseudobolerko, coś takiego, ale mój chłopak stwierdził, że nie, że lepiej, żebym kupiła tamten. No i jak już szliśmy do kasy z tym białym sweterkiem, mój chłopak wypatrzył mi jeszcze też sweterek, który już widzieliście na mnie.
Taki turkusowy. Kosztował on tyle samo. Oba były po trzydzieści dziewięć złotych z przeceny. I ten jest super, bo jest ciepły i w dodatku mój ulubiony kolor, bo to taki niebiesko-turkusowy i naprawdę jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona, więc jeżeli któraś z Was miałaby okazję e, być w C I A, to jeżeli lubicie tego typu sweterki tutaj z, z takim dekoltem V, e, to polecam, bo naprawdę jest bardzo fajny i były one w różnych kolorach, więc na pewno każda z Was znajdzie coś do sie- dla siebie. E, no i w niedzielę, przy okazji mojego boju o zakupienie sprzętu na raty, który dalej się toczy i niestety przegrywam cały czas, ale może mi się w końcu uda. Na pocieszenie weszłam sobie do Super-Pharmu. Generalnie nie lubię tej drogerii. Prawie nic tam nie kupuję, bo uważam, że jest drogo i nie ma tam nic ciekawego. Ale są tam dwie rzeczy, których nie ma nigdzie indziej. A mianowicie wreszcie stałam się dumną posiadaczką Carmexu i mój Carmex jest wiśniowy. I powiem Wam, że wcale mi ten zapach nie przeszkadza. On jest taki mentolowy i tak dalej, ale bardzo go lubię i naprawdę teraz jest to... Nic innego nie używam w zasadzie. Taka moja mała fobia. Cały czas mam Carmex na ustach. I powiem Wam jeszcze jedną rzecz, jeśli chodzi o jego zastosowanie. Bo ja, jak wiecie, byłam chora. Miałam dosyć taki obfity katar. I jak mam katar, dużo razy wycieram nos, to zaraz automatycznie tutaj na, na górnej wardze, no ona mi bardzo wysycha i pęka. I miałam już tak, jak wróciliśmy w sobotę. Natomiast w niedzielę, kiedy kupiłam sobie właśnie Carmex, od razu zaczęłam go stosować i pod koniec dnia nie miałam już nic, więc jest naprawdę rewelacyjny, żaden krem Nivea mi go w tym momencie nie zastąpi, a, a dodatkowo jest e, świetny na e, opryszczkę. I jak już jestem przy opryszczce, bo ja też z tym mam problem, wiem, że Iwetka też o tym mówiła, że, że Carmex bardzo jej na opryszczkę pomógł. E, on jest taki bardziej przeciwdziałający, zanim nam coś wyskoczy, bo jak już coś wyskoczy, to raczej bym go nie, nie wiem, jakoś tak nie proponowała, bo z tego co wiem, sprawia straszny ból. E, ja znam lepszy produkt, e, który zaraz Wam pokażę. E, moim numerem jeden, jeśli chodzi o leczenie opryszczki, i są plastry Compeed. Ja wiem, że one są dość drogie, ale naprawdę warto je kupić, bo jest ich tutaj sporo i nawet dają lusterko. <laughs> Um, Ja zawsze miałam, używałam wcześniej takiej maści, która nazywa się Antivir i ona też mi pomagała, jednakże to leczenie było dosyć długotrwałe, ponieważ ta maść działa, działała na takiej zasadzie, że ona wysuszała to, co tutaj nam się zrobiło i potem miałam taką, ja się śmiałam, że mam zelówkę, bo takie twarde miejsce e, po tym, co, co było leczone i tak naprawdę trwało to no, tydzień albo i dłużej. Natomiast z tymi plasterkami e, trzy dni i jest po sprawie i w zasadzie nie ma nic i naprawdę są świetne. To taki mały dodatek do tego haulu.
No i ostatnia rzecz, którą kupiłam, na którą też już długo się czaiłam i zastanawiałam, czy kupić, to jest Smackers. Ja wiem, że Black miała o nim, z tego co pamiętam, taką średnio pochlebną opinię. No i niestety muszę się do niej przyłączyć. On miał pachnieć, smakować w ogóle. Jako balsam jest okej, no bo nawet nawilża. Pod tym względem nie jestem jakoś strasznie zawiedziona, bo akurat w moim przypadku się sprawdza jako balsam nawilżający usta. Natomiast jeśli chodzi o zapach i o smak, nic. Mam wrażenie nawet, że on trochę śmierdzi. On miał być malinowy, smakowity. No nic z tego, dlatego no nie wiem, może spróbuję jeszcze raz za jakiś czas, na pewno nie teraz kupię sobie jakiś inny smak, bo teraz to było takie wybierane tylko na szybko, bo te smakersy były tylko przy kasach za, za, za paniami, e, które nas obsługiwały i nie chciałam za bardzo przedłużać kolejki i poprosiłam o pierwszy, który rzucił mi się w oko, ale może wybiorę sobie jakiś inny, e, bardziej fantazyjny zapach, nie wiem, Coca-Cola, Fanta czy coś takiego i to będzie lepsze. Bo ani zapach, ani smak, smak no w zasadzie żaden, a nawet taki jakiś dziwny, bym powiedziała, nie przypadł mi do gustu, więc jak na razie nie polecam, ale może zmienię zdanie, bo tylko jak wiecie, krowa nie zmienia zdania. No dobra, i na dzisiaj to by było tyle. Zapraszam Was do moich kolejnych filmików. Dziękuję serdecznie za subskrypcję, wszystkie komentarze i wiadomości, których jest mnóstwo. I pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki, pa pa!